Dobra, no to Dyzion, naciskaj, naciskaj.
Chyba nie chcę zaczynania.
Ten?
To losowo biera tak czy siak.
A, losowo, a, okej. U, to no z dwóch teraz.
No.
Chciałbyś. Sam wpadłem w lawę, ale ze mnie geniusz.
No. No nie! No nie, no nie! Dobrze.
Ja cię... No.
Dobra. Cóż to jest za pułapka?
Teraz Gremlin nie wie, co to za pułapka.
No, nie wiem.
Wygrałem.
Co?
Ja na parkurze.
Wygrałem.
Eee, ja mu nawet na to pozwolę.
A to nie, bo nie mam, nie mam dwóch tych.
Sam Monek wbił, napisał siemka.
Palnęło mnie.
Dublator.
Ja się zac... Ja, no nie.
Ała, to
Z
Dobra.
gryzie.
Gremlinem przegrałem.
To gryzie.
Dobra. Cholera. Nie udało się.
Stoi. Hop.
Nie, nie. Nie tym razem.
Okej, czyli porażka. Ajejku.
A few moments later.
Ała.
Dobra.
Udało mu się.
Uff. No ginżesz w końcu!
Nie.
Ej, no co jest?
Nie.
Czemu ty żyjesz? Co za skam?
Nie. Nie tym razem.
Uciekniesz mu. Nie uda ci się uciec. On po ciebie biegnie.
Widzę się. Widzę się.
Nie
On tu już
Widzę cię.
bij!
jest za tobą.
Nie bij! Litości! Litości! Ja nic nie mam! Mam tylko ostry kapelusz i ostry język. Mogę cię zwyzywać.
Wyzywaj go, dawaj. Może dłużej cię będzie trzymał.
Jakiego strzała.
Blas pod celownik.
Żeby mu rozbiłem.
Tup, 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 tup.
Nie! Nie, to jest! No co jest?
No nie gadaj, że zginąłeś.
Duszę się.
A, okej.
No nie. O, o, o nie, nie, nie.
Jak miło, jak króliki w klatce.
Nie no.
Ahaha.
Okej. Dobra, damy radę.
Dobra, wypuszczę was.
Ty tknąłeś.
E, po prostu przy ścianie musisz. E, do...
Nie, wy, wypuściłem cię.
No chodź.
Ja się już topię.
Ale to musisz ten. Idź tam, aligator, pokaż jak. <laughs>
No to się nie otwiera. Co za skamowa.
A, to by się nie otwiera.
Ja otwierałem przyciskiem.
No nie.
Aha, tak to działa. Dobra, to idź mu otwórz, ja to poczekam. Obiecuję, że nie skoczę.
Wypuść mnie. Krokodyl.
Słyszysz, aligator? Obiecuję, że nie skoczę.
Rozwalę blok i wyjdę. Rozwalę blok i sam wyjdę.
<laughs> Ajajajajaj.
No debil, no debil, no debil.
Ojojoj. Ojojoj, ojoj, ojoj. Co się stało?
Ty mnie, ty mnie wyzywasz od debil, tak? Jestem ciekaw, co ty zrobisz z ten.
Ojojoj, jaka szkoda.
Dobra, przeskoczył to.
S, S, K. No debil, no debil.
Ojojoj.
No patrz. Co jest?
No, bo ta woda się wdziera mniej więcej. Jeszcze tak dwie kratki. Jakbyś się cofnął, to byś przeżył. Okej. W ogóle czemu ja cię widzę na tym?
Ale S.
Okej.
A ja tego go tam nie ma.
Był!
U mnie go tam nie było. Super. Krokodyl ma cheaty. Że jak przez to przebiegniesz, to nic ci się nie stanie. Jak wpadniesz do lawy, to jesteś gorszy niż ja.
Bye bye.
Poczekaj, bo on się tu będzie czaił, wiesz, jak majniczek, czajniczek.
Uważaj, pod spodem jest lawa. No i Gremlin się topi. To jedno. Tutaj powoli, na ten bloczek tutaj i poczekaj.
Nie trafiłem!
Ja też!
Nie trafiłem! Nie trafiłem!
Nie, no debil. No de...
Fuck!
nie, Gremlin, ty.
Nie trafiłem w przycisk.
Ej, ale po co ci przycisk, jak ja sam się lepiej zabiję?